Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii G T A S A D Y O M Misje Projektantów. Dzisiaj rozpoczniemy sobie kolejną historyjkę, historyjkę od pana Białego Murzyna. Przygotował on dla nas trzy misje, które rozegramy sobie w dwóch odcinkach. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie misję pod tytułem Rodzina w komplecie oraz Stare Twarze, czyli rozpoczniemy tą całą historyjkę. Prawdopodobnie, no, w znajomym budynku, ale rzadko wykorzystywanym. Zobaczmy, jak prezentuje się część pierwsza tej misji. Do dzieła! Rodzina w komplecie. Obrzeża Moskwy, kryjówka Borisa Stojkowa. Czy jak to się czyta? Jakieś rosyjskie nazwisko, dobra. Dobrze cię znów widzieć, Olaf. Rodzinka znów w komplecie? Jak widać, wracamy na scenę. Zaraz, co to za wybuch? Cholera, federalni, ktoś nas sprzedał! Musimy stąd spadać! Masz rację, szybko, pozbądźmy się ich. Kurwa, muszę przedostać się na koniec, szybko! Dobra, tylko że ja nie mam broni, chyba muszę sobie znaleźć. Czy tutaj coś schował autor? Nie. O, dobra, okej, siedem. Amunicji tylko, no ale będzie musiało na razie wystarczyć. Lecimy z nimi, w takim razie ten nasz koleżka padł, ale przynajmniej zostawił za sobą fajną broń, która mi się przyda. Dobra, no to zaczynamy. Strzelaninę, muszę być ostrożny, bo mam mało życia ogólnie. Dobra, będzie czysto? Tak, jest czysto, dobra. Mam chyba takie, w sumie mam taki pomysł, żeby puścić może tych moich towarzyszy na pierwszy ogień. Dobra, tu widzę, że są następni. No i pytanie, czy oni kogoś widzą. No mogą właśnie widzieć, ale nic nie zrobią. Dlatego muszę chyba sam pójść. Dobra, jest ok. Dobra, chyba się coś tutaj zbagowało, bo ja muszę iść dalej. W każdym razie ruszamy. Dobra, tutaj ktoś będzie pewnie. Nie, o dziwo nikogo nie widzę. Dobra, już widzę jednego koleżkę. Dobra, coś tu chyba nie mogę go zastrzelić. Dobra, jest. I tutaj będzie jeszcze jeden. Nie, ten został zabity już, dobra. Zobaczmy, czy ci moi ludzie się ruszyli, bo mi się przydałaby mi ich pomoc generalnie, ale chyba widzę, że nie. Dobra. No to idziemy w takim razie do wyjścia. I zobaczmy. Sporo ich. Szybko musimy przedostać się do sułtana. Szybko, pozbądźmy się ich, zanim przyjadą kolejni. I do sułtana. No to do roboty w takim razie. Tylko muszę uważać, bo ja mam mało życia. Dobra.
I okej, ktoś jeszcze? Tam widzę jeszcze jednego gościa. Rozwalmy go. Ktoś jeszcze tutaj jest? Muszę tutaj obserwować, bo jak stąd wyjdę i ktoś tam będzie, to będzie po mnie. Chyba jest czysto. Możemy ruszać dalej. Dobra, jest ta nasza bryka. Czy tutaj nikogo nie ma? Nie ma. No to ruszamy w takim razie. Jesteśmy na miejscu. Chyba muszę tu wsiąść, co nie? Dokładnie. Na lotnisko! Zawiadomiłem chłopców. Wylatujemy. Się robi. Udało się. Teraz tylko lot do Los Santos. Jak dobrze znowu być po twojej stronie. Ech, no tak, Boris. Myślałeś, że się nie dowiem? O czym ty mówisz, Olaf? A co zrobiłeś mojej córce, psie? Miałem cię już dawno odjebać. Ale chciałem to zrobić w okazały sposób. Pożegnaj się z lotem do Los Santos. Szkur, mój nos, Borys, nie uciekniesz, śmieciu. Dobra, no to zaczynamy. Kolejną strzelaninę. Tylko kto tu jest z kim? Bo trochę ciężko mi odróżnić ich. Ale jakoś damy radę. Dobra. I tam jest jakiś koleżka. O, wysadzimy jeszcze coś. To czemu nie w sumie? Pięknie. Wysadziłem chyba swojego. I tam jest chyba ten koleżka dokładnie. I dziękujemy. Teraz lot do Los Santos jego prywatnym samolotem. Ha! Pilocie, wszystko gotowe. Zabieramy się stąd. Rodzinka w komplecie. Cholera, chyba się spóźniliśmy. Psy zdążyli nam wzwiać. Tym razem się poprawię. Misja wykonana, szacunek plus. Okej, w takim razie przechodzimy sobie do części drugiej w Los Santos prawdopodobnie. A zatem czas na misję pod tytułem Stare Twarze. Do dzieła. Jest i mój ukochany braciszek.
W końcu jest książę. Wsiadaj, nie ma czasu. Widzę, że się nieźle ustawiłeś. Ta, specjalnie zakupiłem ten wóz, żeby cię miło przywitać. Heh, dokąd zmierzamy? Do pewnej miejscówki. W sumie od dzisiaj twojego nowego domu. Ruska dzielnica. Pewnie wiesz, dlaczego uciekłem z ojczyzny. Wiem, ale nie jest to teraz ważne. Masz nowe życie. Mam własną firmę ochroniarską. Zarabiamy gruby pitos. W niedalekiej przyszłości planuję zrobić wielką imprezę, w której pozbędziemy się pewnego skurwysyna. Hmm, w porządku, na pewno ci pomogę. W to nie wątpię, zapoznam cię z tutejszym bossem. Nazywają go Sępem. Jest bardzo wpływowym gangsterem. Na pewno się dogadacie. Co z moją rodziną? Wszystko dobrze, zapewniliśmy jej godne warunki do życia. Powoli jesteśmy, masz tu trochę siana. Przyda ci się. To sporo forsy, nie rozpierdol tego, masz na dobry start. Dzięki, wiedziałem, że można na tobie polegać. Ja zaparkuję, ty idź dalej tą uliczką i w lewo do baru.
Have you ever driven a seventy-nine Maibatsu? Simone, Holmes, lots of time.
Okej, no to wysiadamy i ruszamy. Udaj się do baru Sępa. O, jest dyskietka również. Dobry, szukam niejakiego Sępa. Stoi za bilardem, ale jest teraz zajęty. W porządku, nie obrazi się. No to idziemy do niego w takim razie. Aż tutaj się tak właśnie przypatrzyłem, jaki tutaj klimacik został wytworzony właśnie. Przykuło to moją uwagę. Dobra, porozmawiajmy sobie. No dobra, umowa stoi, transakcja odbędzie się jutro. No, to dobrze, widzimy się jutro. <laughs> No, a ty musisz być Olaf, te? Siadaj, pogadamy. A więc, przybyłeś z Moskwy i szukasz roboty, te? Dokładnie tak. Oczywiście mowa o nielegalnej robocie. Słyszałeś pewnie, że jutro jest wymiana. Pojedziesz tam. I pomożesz im. W razie w... Widzimy się jutro. Bojówko.
I co, zapoznałeś się z Sępem? Ta, mam od niego robotę. Jutro mam uczestniczyć w wymianie. Mogę się przejechać? Kusisz? Pojeździ trochę po mieście, musimy pogadać. Co znowu wymyśliłeś? Zamieniam się w słuch. Wiem, że dopiero co poznałeś Sępa, ale zdaje mi się, że trzeba go zdetronizować. Musimy pokazać, jako ro-, jaka rodzina powinna stanowić tutaj władzę. Niedługo starzy znajomi przybe-, przylecą do Los Santos, najprawdopodobniej za nimi federalni. Na razie nie możesz zwracać na siebie uwagi. Załatw sobie jakiś lewy paszport, wizę, cokolwiek. Są już za tobą listy gończe. Na szczęście Rosja i U S A nie są w żadnym pakcie, więc chuja ci na razie mogą. Ale jestem pewny, że tutejsze F B I się tobą zainteresuje. Zgaduję, że tym skurwysynem na imprezie, o którym wspominałeś, jest Sęp, tak? Niby tak, ale jednocześnie nie, bo jest jeszcze lepiej. Jeden. Ale go też udupimy. Spokojnie, niech wróci tylko stara paczka. Boris leży już od jakiegoś czasu w trumnie. Jeden śmieć z głowy, ale jego ludzie mnie szukają. Kurwa, każdy chce mojej śmierci, ale ich zaskoczę, skurwieli. Późno już trochę. Zaznaczyłem ci na G P S, gdzie mieszkasz. Jedź tam. Okej, no to zasuwamy w takim razie. No muszę przyznać, że bardzo rozbudowane dyskusje. Staram się właśnie jak mogę, e, wczuwać się w te dialogi, tak jakby. I dobra, my zasuwamy w takim razie. Trochę chyba odjechałem za daleko. No jeszcze te Super G T to się tak ślizga właśnie jak masło po rozgrzanej patelni, że tak to ujmę. No i też trochę nie jest łatwo go opanować. Tylko trzeba, no nim nie można tak zasuwać, ogólnie trzeba bardzo ostrożnie nim skręcać, bo to właśnie auto się tak zachowuje. Ale ja tam ogólnie muszę wam powiedzieć, że je lubię, lubię w miarę. Generalnie nim jeździć. No ma prędkość jednak, jak się je opanuje, to jednak można fajne manewry nim robić. Ale nie jest to oczywiście proste, dobra. Zasuwajmy w takim razie. Widzę, że znacznik w górę jest, więc możliwe, że to jest chyba na wzgórzach. Przecież nie jestem tak tego przekonany tak do końca, jeśli o to chodzi. Tak, chyba rzeczywiście miałem tam wjechać. Uhuhu, dobra, no to widzimy się za chwilę, bo chwilkę mi to zajmie. No i w porządku, jesteśmy na miejscu i tutaj mamy wjechać w to miejsce. Muszę przyznać, że nie kojarzę jakoś tej Hawiry. Nie rzuca mi się w oczy zbyt często. Dzięki za wszystko.
No i okej. No, spoko mieszkanko, tylko trochę ten most zasłania im widok na całe miasto, chociaż można generalnie coś zobaczyć. Ale w tej cutscence to z pewnością widać. Dobra, ciekawa miejscówka i misja wykonana, szacunek plus. Dobrze, w porządku. No i w porządku, a zatem nadszedł czas na podsumowanko tej misji i lecimy tutaj na początku z plusami. Po pierwsze, podobał mi się w ogóle cały pomysł na całą historię, pomysł na całą fabułę i wybranie ciekawych lokalizacji do przeprowadzenia tej misji. Pomysł w ogóle na to, że rozpoczynamy całą historię w Moskwie. I tutaj fajnie autor właśnie nad tym pomyślał, bo miejscówka w Liberty City właśnie ta ma śnieg i Moskwa to też jest takie zimne miasto i to mi się właśnie podobało, jak autor to wykorzystał. Naprawdę, podoba, podoba mi się pomysł na tą historię. I to jest właśnie pierwszy plus tej misji. Kolejna sprawa, wprowadzenie do misji. Nie było jakoś wyjątkowo długie, ale było rzeczowe i z pewnością było efektowne. Od razu przenosimy się do klimatu tej misji i tak naprawdę do klimatu całej akcji i poniekąd to wprowadzenie jest dla mnie jak najbardziej tutaj pozytywne. Jeżeli chodzi o poziom strzelaniny tej misji, według mnie ona stała na dobrym poziomie. Aktorzy byli ciekawie zmodyfikowani, byli ciekawie porozmieszczani, mieli wyłączone głowy. Ilość życia również była, myślę, że modyfikowana tutaj. Odrobinkę mi tutaj zabrakło bardziej różnorodnego wyposażenia w przypadku tych antyterrorystów. Może jeszcze jakiś jeden typ broni dodać, ale to już jest taka drobnostka, której nie będę zaliczał do minusów. Wrogów była z pewnością imponująca ilość. Tam na strzelaninie na lotnisku właśnie to tam były, było już to różnorodne wyposażenie, ale przede wszystkim w tej strzelaninie podobało mi się to, że było tutaj sporo myślenia. I to głównie za sprawą tego, że my mieliśmy ograniczoną ilość życia do minimum oraz bardzo ograniczoną ilość amunicji. I to właśnie fajnie tutaj wszystko współgrało. Kolejna sprawa to masa dyskusji w ciągu całej misji. Druga część to tak naprawdę same dyskusje, ale te dyskusje były naprawdę, są ciekawe, są wciągające i generalnie one mi się podobały. Nie ma tutaj dla mnie żadnych wątpliwości. Kolejna sprawa, sporo tych różnorodnych postaci, naprawdę. Na początku ten w ogóle towarzysz, z którym uciekamy na lotnisko, później właśnie z nim strzelanina na lotnisku, później poznajemy naszego Brejdaka, poznajemy tego Sempa, później naszego nowego pracodawcę. Fajnie, każda ta postać dokłada tutaj swoją cegiełkę do tego dzieła i to mi się tutaj jak najbardziej podoba. Kolejna sprawa, mapy bitewne, wszystkie miejscówki, w których właśnie jest przeprowadzana ta misja, obiekty neutralne, postacie różne, pojazdy dobrą robotę tutaj wykonują, bardzo fajnie, że zostało tutaj coś takiego zmontowane. Jeszcze jeden plus, klimat tej całej misji podobał mi się, taka wieczorna pora, wręcz to była noc, mrok. Naprawdę fajnie, że się rozgrywa ta misja o tej porze. Myślę, że do, do klimatu generalnie tej rosyjskiej mafii tak jakby to pasuje. I obie te misje tworzą całkiem rozbudowane dzieło. Trwa ono jedenaście minut około, może po dwanaście podchodzi, ale to też zależy od kilku czynników. Ale misja jest całkiem rozbudowana. Obie te dzieła tworzą właśnie rozbudowane jedno dzieło, że tak powiem. I jeżeli chodzi o moje wszystkie plusy tej misji, to już jest dla mnie tyle.
Przejdźmy sobie teraz do minusów. Wychwyciłem tylko takich pięć drobnych, szczegółowych błędów. Pierwsza sprawa, no takie drobne błędy w pisowni. E, takie literówki widziałem, pozbądź to się pisze chyba przez Z, z tego co e, tutaj e, patrzę. I ogólnie niektóre zdania również nie miały na końcu kropek, były takie puste miejsce zostawione, a powinna być kropka albo trzy kropki w przypadku kontynuacji wypowiedzi danej postaci. Również niektóre słowa w środku zdania są pokolor- nie pokolorowane, tylko napisane z dużej litery, ale to są drobnostki, nie są one tak bardzo widoczne, więc zaliczam to tylko jako drobny, szczegółowy, mało znaczący błąd. Kolejna sprawa dla mnie, nasz towarzysz właśnie w tej miejscówce naszej, kiedy się strzelamy właśnie z tymi policjantami, według mnie on powinien zostać lepiej trochę zaprogramowany. On chyba dochodzi tam do jakiegoś miejsca, ale później zaczyna nam się włóczyć strasznie generalnie, że tak powiem, pod nogami, wchodzi nam pod celownik. On generalnie nic nie wnosi za bardzo do tej strzelaniny. Należało go trochę lepiej zaprogramować, żeby generalnie on też miał udział lepszy w tej strzelaninie. Kolejna sprawa dotyczy e, strzelaniny na lotnisku, a konkretnie czasu w ogóle tej strzelaniny. Z tamtej miejscówki widać wyraźnie, że uciekamy około pierwszej trzydzieści, a tymczasem strzelanina na tym lotnisku rozpoczyna się trzydzieści minut po północy. No to nie wydaje mi się, żeby bohaterowie mogli zmierzać na lotnisko ponad dwadzieścia godzin. Więc tutaj jest taki e, też e, drobne niezgranie według mnie. Ale to jest mało widoczne, e, ponieważ no cały czas jest ten mrok. Ja właściwie to zauważyłem e, już przez przypadek, ale mimo wszystko no, miałoby to odrobinkę więcej sensu, ale to jest tylko taka drobnostka. Tymczasem przejdźmy sobie jeszcze do części drugiej. E, według mnie takie zastanawiające jest trochę dla mnie to, dlaczego my w ogóle rozpoczynamy tą drugą część na stacji kolejowej, przed stacją kolejową. E, w tamtej pierwszej części wyraźnie było widać, że zwinęliśmy prywatny samolot i on, logiczne jest to dla mnie, że on ląduje na lotnisku w Los Santos. A tymczasem my rozpoczynamy misję przed stacją kolejową. E, Albo trzeba było zrobić jakąś cutscenkę, dlaczego w ogóle się znaleźliśmy na tej stacji kolejowej, albo w ogóle ten początek mógł się właśnie rozpocząć na lotnisku. Jednak też rozumiem właśnie ten wybór, bo ta trasa mogłaby być też za długa. Dlatego jakaś cutscenka, dlaczego my jesteśmy tutaj, ponieważ to nie jest dla mnie lotnisko. No i ostatnią taką drobnostką, jaką zauważyłem, e, chodzi mi już o koniec misji. E, jest końcowa cutscenka, e, następuje właśnie misja wykonana szacunek plus, a my kończymy misję w Śródmieściu i według mnie tak nie powinno być, skoro właśnie my podjechaliśmy pod ten dom na wzgórzach. Jednak ja sobie zdaję chyba sprawę z tego, nie jestem do końca tego przekonany, autora właśnie mogło tak nie być, e, mogło się to skończyć właśnie ta misja przed tym domem, ale ja testowałem sobie ten moment cztery razy i za każdym razem przenosimy się z niewiadomego dla mnie powodu właśnie w tamto miejsce. No, najlepiej byłoby teleport gracza właśnie przed to mieszkanie, machnąć i już wszystko by tutaj działało.
I jeżeli chodzi o wszystkie moje argumenty tej misji, to już jest dla mnie tyle. Co mogę w ostateczności powiedzieć? No dla mnie naprawdę bardzo fajna, pomysłowa, bardzo dobra misja. Naprawdę, masa dyskusji, ciekawych postaci. Strzelaniny nie było aż tak dużo, ale ona stała według mnie na zadowalającym poziomie jak najbardziej. I pomysł mi się ogólnie również tutaj podobał. Mam nadzieję, że autor będzie kontynuował kiedyś tą historię, ponieważ no naprawdę widzę tutaj potencjał na coś naprawdę szczególnego. E, Mogę tam narzekać, mogłem też, że podbudowy generalnie może ta misja jeszcze do końca nie ma. Nie, nie dostaliśmy odpowiedzi w ogóle na pytanie, dlaczego ci antyterroryści nas zaatakowali, ale to jest początek historii. Jest tutaj taka sama sytuacja jak z Zoki jeden W W O, że to wszystko będzie wyjaśnione prawdopodobnie w przyszłości. Autor wyraźnie mi w e-mailu napisał, że odpowie na to pytanie jeszcze w swoim czasie, a zatem dla mnie na razie wystarczającą ta misję ma podbudowa, nie ma potrzeby wszystkiego podawać teraz na tacy. Zapowiada się nieźle. Ode mnie małe wyróżnienie, cztery przecinek siedemdziesiąt pięć gwiazdki, trochę tych szczegółowych błędów tylko tam sprawia, drobnych, że ta misja nie jest idealna, ale jest naprawdę bardzo ładnie wykonana. No i cóż, mam nadzieję, że druga część generalnie, e, Nieszczęsna wymiana, czyli już trzecia misja, okaże się na bardzo podobnym poziomie i mam nadzieję, że autor będzie tworzył w przyszłości kontynuację tego tak jakby Mission Packa, ponieważ jak mówię, było całkiem nieźle. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie. Piszcie śmiało, co sądzicie o tej misji, macie swoje przemyślenia, możecie dawać o nich znać w komentarzach, a my widzimy się w jutrzejszym odcinku z serii Historie Projektantów. Wracamy sobie do historii od pana Mikula. To tyle ode mnie i życzę wam spokojnej nocy. Siemaneczko.